Witam wszystkich na moim kanale, zapraszam na przegląd i dziś zaczynamy od zegara za prawie 40 zł. Zegar wykonany z metalu, w sobie posiada wbudowany system dzwonków, a także radar, chociaż nie wiem do końca, co to dokładnie jest, ale tak tutaj było napisane na tej informacji wraz z ceną. Jeżeli chodzi o ten zegar, bardzo mnie zaskoczył swoją wagą, z tego względu, że jest on całkiem ciężki. Tutaj już go odłożę i pokażę Wam lampy, które już kiedyś były, tak więc ponownie wróciły. Lampy stołowe ze szkła za prawie 35 zł. Są to lampy LEDowe, które występują w różnych wariantach kolorystycznych. Są wykonane z bardzo grubego szkła. Ogólnie też uważam, że całkiem fajnie się prezentują na żywo. Kolejna alejka, tutaj mamy różnego rodzaju świeczniki i z nowości mamy ten oto świecznik za prawie 10 zł. Świecznik występuje w różnych wariantach kolorystycznych, średni rozmiar. Jeżeli chodzi o jego strukturę, jest ona taka chropowata. Mam nadzieję, że widzicie to u siebie na swoich ekranach. I teraz kolejna nowość. Według tej cenówki jest to zestaw do otwierania win trzyczęściowy za prawie 30 zł, a tutaj na tym kartoniku jest informacja, że są to jakieś miseczki szklane. I zaraz Wam tutaj pokażę naklejkę, która jest na tym kartonie i przeczytajcie sobie dokładnie, co tutaj jest napisane. Tutaj też jest informacja, że jest to zestaw dla sommeliera, ale ja tak naprawdę zestaw dla sommeliera znalazłam później, ale to za parę minut. Obok tego zestawu mamy tacę na ciasto z kloszem z tworzywa sztucznego. Cena to prawie 16 zł. Tutaj akurat lekko byłam zaskoczona wagą tego zestawu, z tego względu, że też swoje waży i to mnie akurat zaskoczyło, bo spodziewałam się czegoś takiego bardzo naprawdę leciutkiego z racji tego, że jest to wykonane właśnie z plastiku. Odkładam tą tacę i przejdziemy sobie dalej. Tutaj już różnego rodzaju szkło, słoiki i również mamy nowość. Tutaj na niższej półce za prawie 12 zł mamy słoik. Jest on o pojemności 1 litra, wykonany ze szkła. Szkło dość cienkie. Tutaj pokrywka z drewna akacjowego. I kolejna nowość, jaką znalazłam w tej alejce, jest to taki kubeczek do kawy, który ma podwójne ścianki. Kubeczek za prawie 10 zł. Występuje on w dwóch wariantach kolorystycznych. Muszę przyznać, że są naprawdę ładnie, estetycznie wykonane te kubeczki.
Następna nowość jest to zastawa porcelanowa. Też Wam pokażę wszystkie różnego rodzaju talerzyki. Za prawie 25 zł mamy taką większą miskę. Ona jest tutaj w tym kolorze takim szarym. Za 13 zł jest głęboki talerz porcelanowy. To jest właśnie ten tutaj na dole, to nie jest ta miseczka, bo tutaj jak sprawdzałam, ta miseczka jest o wiele mniejsza. Obok właśnie jest miseczka porcelanowa za 12 zł. Od razu też Wam powiem, że ta porcelana jest dość ciężka. Tutaj mniejsza miseczka za 5,50. Jak możecie też zauważyć, tutaj mamy dostępne trzy kolory do wyboru, jeżeli chodzi o tą zastawę. Półka niżej, za prawie 4 zł mamy talerzyk na ciastko, bardzo malutki. Uważam, że naprawdę uroczo wygląda ten talerzyk. I obok za 12 zł talerz śniadaniowy. Tutaj też Wam go pokażę, jak on się prezentuje. No i jeszcze tutaj poniżej mamy talerz obiadowy, który kosztuje prawie 14 zł, średnica 26 cm i też Wam oczywiście go pokażę, jak on się prezentuje. Tutaj jak zauważyliście, ta zastawa ma taki złoty rant, tak więc raczej nie nadaje się do zmywarki. I jeszcze na samym dole jedna ta większa misa.
Don't leave me here high and dry.
Kolejna alejka i tutaj za prawie 60 zł mamy regał ścienny metalowy. Występuje on w różnych kolorach. Tutaj akurat mamy bok tego regału, w rzeczywistości tak on wygląda z frontu. Tutaj, jeżeli chodzi o ten regał, już go nie wyciągałam, ale zrobiłam Wam zbliżenie, jak on się prezentuje w całości. Półka niżej z nowości taca z lustrem, występująca w dwóch kolorach. Taca za prawie 22 zł, jest ona wykonana z metalu i od spodu ma taki welur. Uważam, że całkiem jest nieźle wykonana. Kolejne nowości, jakie udało mi się znaleźć, są na dziale z osłonkami. Za 18 zł mamy doniczkę, chociaż to jest tak naprawdę osłonka, a nie doniczka. Też ta osłonka występuje w różnych wariantach kolorystycznych. Oprócz tego za prawie 17,50 mamy sztucznego sukulenta. Tutaj też mamy różne rodzaje, zarówno jeżeli chodzi o te osłonki. Też uważam, że całkiem ładnie jest wykonana ta sztuczna roślinka. I teraz kolejny produkt już z działu ze sprzątaniem. Jest to zestaw dwóch takich silikonowych myjek. Jak widzicie, mają różne zastosowania te myjki i one kosztują 3,50.
Alejka z oświetleniem. I tutaj też będziemy mieli nowości. Na wprost za 35 zł mamy przenośne światło nastrojowe. Całkiem duży kartonik. I też Wam zaraz tutaj pokażę informację, jaka znajduje się na tym opakowaniu, żebyście mogli sobie na spokojnie przeczytać. Uważam, że naprawdę całkiem fajnie prezentuje się ta lampka, tak bym ją nazwała. I tutaj jeszcze kolejne lampki z boku za 60 zł jest taki zestaw zewnętrznych światełek. Tu mamy 8 sztuk. Został już tylko jeden kartonik. W ten sposób się on prezentuje. I obok kolejna lampa stojąca za 45 zł, wielokolorowa, oczywiście na pilota, zdalne sterowanie. Tutaj według informacji ta lampa ma 150 cm wysokości, tak więc ją trzeba sobie samemu złożyć i też Wam pokażę te informacje, jakie znajdują się na tym opakowaniu. Tylko najpierw niech znajdę język polski i tutaj mamy wszystko wyszczególnione. Jeżeli chodzi o lampy, to jeszcze nie wszystko, bo spójrzcie na półkę poniżej. Powróciły te takie lampy ścienne za 20 zł. One kiedyś robiły furorę. Są wykonane z tworzywa sztucznego w dwóch kolorach, czarnym i białym. I tutaj muszę przyznać, że pierwszy raz widzę tą lampę na żywo i jestem bardzo mile zaskoczona, jeżeli chodzi o jej wykonanie. Plastik jest całkiem gruby, też bardzo ładnie ona wygląda. I obok mamy taką lampę nocną za prawie 18 zł z sensorem ruchu. I ta lampa też występuje w dwóch wariantach kolorystycznych. Tutaj jeszcze informacja w języku polskim, żebyście mogli sobie na spokojnie przeczytać coś więcej na temat tego produktu. Odkładam już tą lampę i teraz przejdziemy troszeczkę dalej. Coś dla zwierząt, bardziej dla kota. Mamy drapak, cena prawie 134 zł, czyli nie prawie, tylko równa cena 134 zł. Tu jest dość duży kartonik, a w ten sposób prezentuje się ten drapak. Tutaj też mamy konkretne wymiary. Na pudełku mam napisane 110 cm, a tam na cenówce było 113 cm. Tak więc nie wiem, który wymiar jest prawidłowy. Na dziale ze świątecznymi dekoracjami mamy deskę do serwowania za prawie 18 zł, wykonaną z bambusa. Deska średniej wielkości, dość lekka.
Ogólnie też uważam, że naprawdę fajnie się prezentuje ta deska. Już ją odłożę i idziemy do kolejnej alejki w poszukiwaniu nowości. I tutaj będzie biżuteria. Jeżeli chodzi o biżuterię, znalazłam za prawie 14 zł zestaw dwóch bransoletek z kamieniami szlachetnymi. Te bransoletki występują w różnych wariantach i też oczywiście Wam pokażę praktycznie wszystkie, które akurat były w sklepie, w którym ja byłam. Tak więc zobaczycie, co jest do wyboru. Tutaj muszę przyznać, że naprawdę ładnie wyglądały te zestawy i też jeżeli właśnie chodzi o te kamienie, jest naprawdę w czym wybierać. Kolejny dział, uroda, za prawie 6 zł. Mamy matę do czyszczenia pędzli, mata silikonowa. Jest ona w różnych wariantach. Różni się zarówno kształtami, jak i wielkością. Tutaj mamy trzy warianty do wyboru i oczywiście też Wam je wszystkie pokażę. Dział z gotowaniem. Tutaj za prawie 100 zł mamy naczynie do pieczenia żeliwne, występujące w różnych wariantach kolorystycznych. Naczynie o pojemności 3,5 litra. Tutaj, jak możecie zauważyć, mamy również dołączoną pokrywkę, średnica 24 cm. I kolejną nowością, jaką znalazłam na tym dziale za prawie 14 zł, jest to organizer do zlewu ze stali nierdzewnej. Organizer pakowany w taki kartonik, kartonik średniej wielkości. A zaraz Wam tutaj przekręcę i konkretnie zobaczycie na tym zdjęciu, jak prezentuje się ten organizer. Uważam, że całkiem fajnie. I oprócz tego organizera kolejna właśnie nowość. Jest to ten zestaw Sommeliera. Tutaj akurat już jest bez cenówki, tylko i wyłącznie mamy kartonowe opakowanie. Mniej więcej jest narysowane, co zawiera ten zestaw wewnątrz. No i oczywiście tutaj na tej naklejce w języku polskim też możemy sobie na spokojnie przeczytać, co konkretnie wchodzi w skład tego zestawu. Tylko tak jak powiedziałam, tutaj nie ma ceny. W aplikacji też niestety nie znalazłam tego produktu, tak więc nie powiem Wam, ile on kosztuje, ale zapewne coś koło 30 zł.
Teraz dział dla samochodu. Mamy odświeżacze powietrza do auta za 9 zł. Odświeżacze występują w różnych wariantach i też muszę przyznać, że naprawdę bardzo ładnie wyglądają na żywo. I to już jest ostatni produkt w tym przeglądzie. Tak więc dziękuję bardzo za obejrzenie tego nagrania i zapraszam oczywiście na inne przeglądy. Pa, pa!